Wielki dzień dzisiaj, ha, ha, ha.
W końcu dowiemy się, czy jest chłopiec, czy dziewczynka. Jedziemy teraz po baloniki. Ogólnie to jest takie robione wszystko na szybko, na spontanie, więc mam nadzieję, że wyjdzie. <laughs>
Właśnie chciałem o tym mówić, że jak zwykle u nas robimy to na ostatnią chwilę, tak jakby, bo dzisiaj już jest to gender i jedziemy najpierw po te baloniki, ale wczoraj dzwoniliśmy chociaż i się dowiedzieliśmy, że ogarniemy.
No, dobra.
Kobita balonów nawybierała
Kurde, bo to tak nie do końca jestem zadowolona.
za 500 zł. No wiem, ale ja już się tak bałem.
Nie, nie za to. Ej, ale nie jestem do końca zadowolona, wam powiem.
Dlaczego?
No bo...
Bo za mało, tak?
Nie, że za mało, ale bo ja nie jestem przekonana do tych kolorów. Czy robić niebiesko-różowo?
No ja nie wiem, ja bym złotego nie brał na przykład. W sensie tych...
Ale chodzi o to, że właśnie mały wybór jest w tym, jak to się mówi? W kolorach tych takich wielkich balonów, bo są czarny.
Ja chciałem czarny, ale...
No ale ja chciałam, żeby to wszystko tak było ładnie dopasowane i...
Dobra. Nie marudź.
Dobra, chciałam, żeby... No, bo ja chciałam...
Ty właśnie w takich rzeczach jesteś bardzo problematyczna.
No nie, no bo patrz, babcia, bo to będziemy robić u twojej babci. Babcia ma takie fajne, ładne, granatowe, bo to będzie na oknie, granatowe zasłony. Granatowe, Boże, fioletowe zasłony. No i ja chciałam odcienie fioletu różne, biały, różowy, taki ciemny fiolet. A ty nie, nie.
Bo według mnie fioletowe to będzie wyglądać bardzo średnio.
No Boże, czemu ja ciebie słucham? Ile razy, ty zawsze ze wszystkim mówisz.
No, jak już według mnie powinno być niebieskie i różowe jak już.
Ale ty chcesz tak standardowo, jak każdy robi, a ja chciałam inaczej żeby...
No to sobie rób niestandardowo, ale...
No teraz to już dupa zimna. Na szczęście jeszcze nie zapłaciliśmy, nie kupiliśmy. Ten duży balon będzie złoty. I wtedy najwyżej wymienię te niebiesko-różowe na różne odcienie fioletu.
No to.
I zrobię po swojemu i nie będę go słuchała.
Werka postanowiła kupić coś takiego na przykład zamiast tortu. Ej, ale ty chcesz te, nie? A ja bym chciał też takie.
To znaczy ja chciałam różne kupić.
A, różne, no to fajnie, no to ja wtedy, o, na tego się będę cieszył. Ja mam, to jest ten Knoppers, a to jest nie wiem.
Ej, ale... To jest taki owocowy, ej, ale zastanawiam się, w sumie łatwo byłoby coś takiego samemu zrobić.
No. Ogólnie wpadliśmy też na taki pomysł, żeby Weronice mamie zrobić niespodziankę i jej powiedzieć wcześniej, że ona będzie... Znaczy się, że wcześniej będzie wiedziała, jaka jest płeć.
Właściwie to Max na to wpadł. Ja bym w życiu o tym nie pomyślała.
Wyróżniona się poczuje kobieta. Tak sobie pomyślałem, jako mama Weroniki może wiedzieć wcześniej.
I teraz będzie najlepsze, bo będzie... Znaczy ja ogólnie jestem średnio do tego nastawiona z tego względu, że ja uważam, że ja po niej zobaczę.
Aha.
I nie wyglądam śmiesznie? Daj, ja będę trzymała.
Zawsze wygląda śmiesznie przecież. <laughs>
Ja uważam, że to nie jest najlepszy pomysł, bo ja po niej będę od razu widziała.
Ale z drugiej strony to może być dobre dla niej, w sensie taka będzie mogła się wykazać grą aktorską, będzie musiała mieć poker face, żebyśmy za cholerę się nie skapnęli.
No.
To może być dobre. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie.
Właśnie takie będzie miała zadanie. Ojeju. Ale ten klopers jest...
Smaczny?
Nie. Stary.
Stary?
No bo jest taki miękki. Wydaje mi się, że da radę zachować poker face'a. Albo zrobi tak. I tyle. Powiem, dobra, teściowa, teraz cicho.
Albo tak jak spojrzy i tak myślałam.
O.
I teraz potem sobie myślę, aha, ale co ty myślałaś? <laughs>
No, o to chodzi.
No, zobaczymy.
Będzie śmiesznie.
Prawie wszystko kupione. Dostałam właśnie SMS-a, że balonik jest gotowy, więc teraz szybko jedziemy do domu, żeby się spakować. No i co? I od razu będziemy jechać po balony i do domu, i do Margonina, nie?
Różne wzięłaś.
Różne wzięłam. No wzięłam ci dwa knopersy.
No właśnie nie wiem, czy będę chciał jeść, bo już mi za słodko.
Ale Snickersa jeszcze wzięłam.
O, to może to spróbuję.
W sumie będziesz mógł spróbować.
Wera chciała jeszcze większy balon. A teraz jest problem, żeby ten wszedł.
Ej, no bo...
No, z racji tego, że pada, to sobie nie ściągniemy tu dachu, ale w Margo najwyżej tak się zrobi już. No i co?
No tak było, nie? Jest?
No weszło, jak ty będziesz jechać?
No normalnie.
No ja nie wiem, jak teraz tutaj chcesz to ogarnąć.
Kurde. To mi się...
Zobaczcie, łatwo nie będzie. A pani specjalnie nam dała w takim worku, w razie czego, jakby nam pękł ten balon, to będziemy sobie mogli wytrzepać z tego worka. No ja wiedziałem, że tak będzie.
Dobra, będę to trzymała. Tak. Ojeju, ty wszystko wiedziałeś.
Wiedziałem. Ale widzisz, a ty chciałaś jeszcze złoty większy. A ja wiedziałem, że z tym będzie problem. To mnie nie słuchałaś.
Pojemny ten Mustang, co nie?
No, pojemny. No dobra, no co no. Margo najwyżej ściągniemy dach, żeby to wyciągnąć.
No może przestanie padać.
Może, ale nawet jak będzie padać to na chwilę, to wiesz. Tak tylko trochę, żeby się otworzyło tak gdzieś dotąd i będzie grało. Dobra, w drogę, Pipi.
Jedziemy.
Siema, piesek. Udało się to jakoś przetransportować. Ja jadę do kolegi się spotkać, nie widzieliśmy się z rok chyba. A Werka będzie sobie tutaj robiła.
Tak, będę robiła, bo mam mało czasu, bo tylko 2 godziny. Dobra, zaczynamy przygotowania. Najpierw zrobię ściankę. Zawieszę lampki, żeby ładnie zrobić taką, wiecie, kotarę świetlną. I tutaj ładnie baloniki ogarniemy. Zaopatrzyłam się nawet w pompkę. No i wiadomo, baloniki. To co, do dzieła. Teraz czas na balony. Totalnie nie wiem teraz, jak to zawiesić, ale kupiłam takie te spinacze i może na to spróbujemy.
Chyba szybciej będzie, jak zrobię tak. Teraz muszę się zastanowić, w którą stronę ma iść. I chyba to pójdzie w tą.
Wróciłem i nie spodziewałem się, że tu już będzie... Nie wiem w sumie, czy aż tyle.
To się dzisiaj okaże, zobaczymy, co to będzie. Wszyscy jesteśmy bardzo podekscytowani. Cały dzień.
Ale to będzie w kolejnym filmie, także później możesz to jeszcze raz
Aha.
No ale nie będzie.
powiedzieć. <laughs>
Dobra, już prawie gotowe. Jeszcze muszę...
A, wykładasz te.
Tak, jeszcze muszę wyłożyć te.
O, babcia ubrana.
Babcia umie. Nie wie, czy dobrze, czy nie.
Spóźnienie oczywiście, bo miało być wszystko na 18, a jest 18, więc będzie na 19. Trochę Werci to zajęło czasu, ja nie miałem się wtrącać. <laughs> Ona musiała po swojemu. No i w sumie no, jednak miała jakiś tam pomysł fajny.
Możemy jechać, tylko tu ostatnie te. Kurde!
Co się stało?
Ułamałam! No bez kitu.
Standardowa Werka.
No ja pierdzielę. O. Jestem zestresowana.
Czemu?
Dlatego, że mama, ty musisz jakoś, po prostu taki poker face musi wlecieć, nie? Że po prostu, żebyśmy się w ogóle nie skumali.
Na litość boską. Które jeszcze?
Program TV, krzyżówki, sudoku, te sprawy.
Ej. Tak. Ale zaklejone co wy.
Córkę dopiero będziesz mogła przytulić, jak zobaczysz.
Nie.
No jak nie? I co?
Dobra, poker face jest.
Poker face jest? Było sprawdzone?
Tak.
Ej, ale naprawdę był poker face.
No.
Dobra, karteczkę można oddać.
Nie, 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 nie oddawaj tej karteczki, bo się boję, że my zajrzymy.
Nie? Ja nie zajrzę.
No ale dobra, po co ci ta karteczka?
Dostaniesz później.
No to dobra, to teściowa weź ją.
A wy nie wiecie?
No my nie wiemy.
Nie, my nie wiemy.
A kto wam napisał? Co?
Pani ginekolog.
Ginekolog. No dobra, to jedziemy. Już się nie mogę doczekać.
Ogólnie nie spodziewałem się, że tak zachowa powagę. Znaczy się nie, inaczej.
No trochę się uśmiechnęła, ale no to był taki uśmiech niewskazujący na konkretną tą.
No właśnie, nie udało się skumać, czy właśnie chłopiec, czy dziewczynka, ale chyba jej się miło zrobiło ogólnie, że wie pierwsza.
Może dzień tak pomyślą, ojeju.
No. Także no kochani, my teraz się przebieramy i no robimy już tego vloga, na którego pewnie wszyscy czekacie, czyli już gender reveal. No i do zobaczenia w takim razie we wtorek w filmie, gdzie już wy dowiecie się, no jak czy chłopiec, czy dziewczynka.
Czy chłopiec, czy dziewczynka?
Film będzie się pewnie nazywał Poznajcie płeć naszego dziecka, także wyczekujcie go na YouTubie, bo będzie raczej fajnie, śmiesznie, kurde, nie wiem sam. Nie wiem sam.